Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kacu i zapraszam was na kolejny odcinek z Minecraft Party standardowo na serwerze brawl kropka com. Lecimy sobie w Party Deluxe. Ja na wstępie chciałbym was zaprosić do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania, udostępniania, jeżeli film wam się spodoba. I lecimy sobie z party. No i lecimy sobie z rundą, mamy dwadzieścia pięć sekund do rundy. Jak widzicie, serwer bardzo fajnie wygląda. Tutaj coś nowego chyba się pojawiło, czy nie, czy to już było wcześniej, a ja jestem po prostu takim gałganem, że tego nie zauważyłem, ale no postacie z Super Mario bardzo fajnie wyglądają. Lecimy sobie z rundą, pięć sekund. Jakie tu mam pierwsze minigierki? Trace Musical Minecart, dobra. Gramy sobie w, stan- w typowe krzesełka, gra muzyka. O nie, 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 tu są, tu są, tu są, tu są, tu są. Co, odpadłem? Nie, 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 nie. Dobra. Usi- zdążyłem usiąść w ostatnią sekundę. Jeju. Masakra. Dobra, ten jest mój. Co? Co? Świetnie. Ej, no, kliknąłem w niego, usiadłem do niego, tylko to, typek usiadł przede mną. Aha, bardzo fajnie, bardzo śmieszne. A i teraz nikt się nie rusza, tak? Awki. Ale gałgany. Dobra, lecimy z Boat Race'em. Mamy wyścig łódek. Na nowej mapie. Okej, lecimy. Tutaj wszyscy lecą tędy. Może tędy jest najlepiej, najłatwiej. O, lód, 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 lód. Szybsze łódeczki. Dobra, dawaj, dawaj. Piąte miejsce już ktoś zdążył ukończyć. Ale nie poszło nam źle. Piąte miejsce, ja chyba nigdy nie byłem na piątym miejscu. Mamy King of the Hill. Dobrze. W ogóle now, nowe mapy są, nowe mapy. Jakim cudem typek ma mieczyk? Jezu, jak mnie daleko wyrzucił. Nie. Wracaj tam. No, o Jezu, myślałem, że spadnę tam na dół. Ale to byłoby... Które mam miejsce?
Dobrze, jestem. Dalej, ja mam piąte miejsce. Nie, uff, myślałem, że mnie nie cofnie, tylko że wypadnę poza mapę i tyle i będzie fajnie. No znowu! Ale dalej jestem na piątym miejscu. Dobrze. Nie, byłem na czwartym. Halo, dlaczego jestem na piątym? Wypad, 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 stąd wypad. Ja muszę być wyżej. No nie. A ten typek se zbiera. Pewnie. Nie, jednak byłem czwarty. Jest kozak, dobra. Oj, mamy chicken game'y. Szyb, szybkie szukanie kurczaczków, zbieramy punkciki. Dawaj kury, dawaj kurczak. Tam jest kura, moja kura. Świetnie. Kolejny jeden punkcik wpada na moje kąci, kąciacho. Ktoś tu już lam, lamę ubił. Ja sobie spokojnie tutaj, o, kuraki walę. Dawaj lamę. Tu jest moja lama. Ktoś wsiadł na lamę, pokczamp. W ogóle lisa to ciężko jest dogonić. Jestem na pierwszym miejscu. szesnaście punktów, żebym tego nie zepsuł. Pierwsze miejsce, tak jest. Ex aequo z kimś, ale pierwsze miejsce jednak jest. Dobra, Diamond Mine'a mamy. Kopiemy diamenty, jak surykatki w, król, w Król Lwie. Kopmy tunel, ko, kopmy tunel. Okej, jeszcze żadny, żadnych diaksów nie widzę. Ale żem się dziadowo wkopał. Dobra, mam diaksy. Pierwsze, jeden i drugi. Ale to tak czy siak jest mało. Mam te emeraldy. Dobra, znowu pierwsze miejsce jestem. Ale chyba nie na długo. Gdzie są te rudy? Halo. Dobra, mam kolejne emeraldy. Znowu jestem, wyskoczyłem na pierwsze. Dawaj mi kolejne emeraldy albo diaksy, no. Dobrze, kolejne emeraldy, ale ja mam w ogóle kolejne emeraldy. Co jest? Same emeraldy, diaksy. Pierwsze miejsce, tak jest, boom, yeah. Chyba nigdy nie byłem pierwszy na, na tych, na tej minigierce, możecie powiedzieć. Jeżeli pamiętacie, czy byłem, czy nie. O, Red Alert, to też fajnie. Lecimy sobie. Pyk, puk. Zaraz tu będą grubsze parkury wchodziły.
Okej, po białym sobie skaczemy, wiadomo. Zaraz będziemy skakać, aby po żółtym. Dobra, białe. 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 Żółte. Pomarańczowe, pomarańczowe. Oj, spadłem, nie. Chyba czwarte, czwarte miejsce. Tu były jeszcze białe kropki. Najgorzej. Czwarte miejsce, ale no nie ma lipy. Niestety zapadło mi się pod nogami. Dobra, mamy parkura. Znowu sobie poskakamy. Jump to the finish. Oj, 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 oj. Żem poleciał. I tu się nie da doskoczyć. Myślę, nie no, da się. Lels. Trzecie miejsce, a, a, a żem poleciał. W ogóle zmienili tego parkura. Kiedyś był z obydwu strony taki sam. Lecimy sobie kolejną rundę. Może uda się skoczy, skoczyć na top jeden, dwa lub trzy. Runda piąta, piętnaście sekund, zaczynamy. To tu może być Minefielda, chyba widzę. Loot the Ship, Hot T N T. Ojoj, takie średnie będą minigierki chyba. Mamy Minefielda. Chyba tu będzie najlepsza traska na początek. Tutaj tak po skosie polecimy lekko. Okej, tu. Nie, wskoczyłem, no zarąbiście. Wskoczyłem na minę, PogChamp. Dobra, tu jest git. Ale widzę, typ jest przede mną, wybuch. Mam szansę być pierwszy? Co? Pogo! Tego się nie spodziewali. No ale tu już na pewno pierwszy nie będę, więc nawet nie liczcie na to, ja jestem P P G w, z łuku w Minecrafcie. Właśnie widzieliście. No, fajnie, plus sześć. Plus pięć. Okej, okej. To będzie minus. O, nawet obok strzeliłem, pogo. Znowu obok strzeliłem, plus sześć. To są minusy. Aha. No, nie mogę trafić w żadną owcę. Plus trzy. Plus trzy. Plus dwa. Plus dwa. Plus pięć. Plus jeden, niedobrze.
Drugie miejsce. Jezu, trzech punktów mi brakowało do pierwszego miejsca. Ale kozak. Zobaczymy, czy dostanę T N T, czy nie. No jak dostanę, to jak coś, to walę w tego i sp-, spadam. Nie, to on dostał T N T. Albo ja dostałem T N T i tak szybko mu przekazałem, ale o nie, typ nie goni. Typ nie goni, typ nie goni, typ nie goni, typ nie goni. Nie! Wybucham, kurka wodna. Jest, ale dziad. Wziął mnie i dogonił, no. Szkoda, dobra, trzy, trzy osoby zostały, jeden koleżka z T N T. No, ktoś beknął. Ten już wybuchł. No i został A F K. Typ z awkiem. Świetnie, nawet się nie gonią. No i już jest po, po sprawie. Dobra, teraz będziemy, o nie, golić owce. Tego też nie lubię. Tu nigdy nie byłem dobry. Chociaż dzisiaj w kopaniu diamentach, diamentów zająłem pierwsze miejsce, więc no, kto wie, kto wie. Ho, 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 ale żem wysoko podskoczył. Dobra, tu mam dwu-, dwójeczkę. Tu mam jedynkę. Nie, nie, nie pykło. Dobrze, tu mam trójeczkę. I od razu dwójeczkę. Tu lecę po jeden, jeden punkt sobie. Tu lecę kolejny jeden. Czerwone. Serio? Nie, nie sięgłem jej? Dobra, lecę od razu po trzy punkty. Dobrze, biorę kolejne dwa. Biorę sobie jeden. Już same minusy praktycznie biegają. Może jeszcze coś by się dało? Nie, no o Jezu, dwadzieścia cztery punkty miałem. Drugie miejsce miało trzydzieści dwa, to chyba same szóstki zgarniało. Dobra, teraz guardiany. Bierzemy starego na głowę i rzucamy do basenu. Ze starym na bani. Dawaj guardiana, dwa, dawaj guardiana, typie. Tyk puk, stary na głowie, plus jeden punkt. Gdzie są guardiany? Ej, no czemu mi nie daje guardianów? Dawaj guardiana. Dawaj guardiana. Stary na głowie. Ale że bossów jeszcze żadnych nie, nie widziałem. O, tu jest kolejny stary na głowie. Dobrze. Dobrze, kozak, dawaj guardiana. Guardian wrzucony, pogo. O, ktoś bossa dorwał. Ale nadal mnie nie wyprzedził.
To typek wskoczył z tym bossem. Ja bym go chętnie przejął, jakby się dało. Dawaj Guardiana, typie. Jest pierwsze miejsce, pogo. Typ tu wskoczył i nie mógł ten. Okej, będziemy wiedzieć, co trzeba. Iron Bootsy od razu. Lecę sobie tu. Iron Bootsy dwa mamy cztery. Świetnie, dawaj Iron Bootsy. Jeju, ale jestem P P G w kraftowaniu szybkim. Oak, ba Oak Button. Dawaj tego Snickersa. Zrobimy. Mamy Iron Barsy. Tu potrzebuję trochę sześć, chyba siedem było potrzebne, takich na drabinkę. Nie, to się tak robiło. Tak się robiło Iron Barsy. Dobra. Iron Leggingsy. Dobra. Teraz już powinienem mieć. Okej, mamy. To tu jest Oak Slab. Oak Slab. Crafting Table. Mam cztery, mam cztery idealnie. Okej. Rail. sześć i dawaj. Nie będę miał. Drugie miejsce, dobra. No jakbym jeszcze te tory zrobił. Oj, to, to mogłoby być dobrze. No ale niestety nie pykło. Lecimy ostatnia minigierka już. Ale tu też mi w miarę jakoś dobrze poszło. Gramy w splifa. Typek już co rzucać nie... Jakie lagi? Jezu, halo, zostawcie mnie, lagozaury. Dobra. Typek ciągle chce mnie podkopać, ale nie widzę tu już typa, jest już top pięć. Jezu, co on tak tymi śnieżkami nawala? U mnie takie lagi. A, spadł. Dobra, top trzy. Nie. Ha, ha, ha. No, nie! Ej, no to jest nie fair. Dobra, trudno. Już mamy top dwa, niech szybko kończą. Dobra. Na trzecim miejscu byłem. Ja wam, kochani, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli film wam się spodoba i widzimy się w następnym materiale. Cześć!